Będziesz tęsknić? Będziesz tęsknić? O, chyba tak. Cześć Levelasy, tu Alex, jest godzina 9:35. Ja właśnie mam ze sobą swoją walizeczkę i jadę właśnie do Kopenhagi. Jej, jestem w Kopenhadze już! <laughs> Teraz idę na autobus, dojadę do Asi i odezwę się do Was tam już. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że czuję się jakaś taka zaspała, nie wiem, dziwna, ponieważ nic nie piłam, ponieważ ja mam problem z siusianiem. Chodzę z siku po prostu co 2 minuty, jak zacznę coś pić, <laughs> więc musiałam nic nie pić, żeby po prostu nie chodzić siku co chwilę, bo bym wkurzała wszystkich naokoło. Jestem już u Asi w domku, patrzcie, co pięknego mi zrobiła.
Zrobiłyśmy lunchek.
To jest Gary, współlokatorka Asi.
Hi!
Where do you come from, Gary?
I'm from Bulgaria. I've been living here for 4 years now. DK. Woohoo.
Nice to meet you.
<laughs> Thank you.
We already know each other, but my viewers know you maybe.
They don't know me, maybe. No.
No, they know you. I've showed you already in the vlog.
Yeah, one time we were making food.
Yeah.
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 Yeah, in the kitchen.
You were dancing.
Oh, we're gonna show you more of that, don't worry.
Yes. Właśnie powiedziałam Asi, że wydaje mi się, że przytyła. <laughs> To jest znak tego, jaką ja jestem dobrą przyjaciółką. Ja daję ci znaki, kochanie.
A ja co odpowiedziałam? Że wcale nie przytyłam, tylko jestem spuchnięta.
Dokładnie. <laughs>
To na pewno od...
<laughs> Bukowałam dzisiaj rano ten bilet do Kopenhagi i na tej stronie Rulbilet ja tam bukuję, że jestem studentką, a już studentką nie jestem.
Mhm.
I nigdy tak wcześniej nie było, ale tym razem kazali, takie wyskoczyło powiadomienie, że jeżeli na twojej karcie nie jest napisane, kiedy masz datę ważności, to proszę o przyniesienie potwierdzenia z uniwersytetu, że jesteś studentką, a na mojej karcie nie ma daty ważności, a ja zawsze używam po prostu do wszystkiego, że jestem studentką.
Mhm.
I tak się bałam i zapłaciłam 150 koron zamiast 200, ale mówię, dobra, już zaryzykuję i wezmę ten studencki.
Mhm. Mhm.
I przychodzę dzisiaj i gościu nie sprawdzał tego, że jak ja się ucieszyłam. Po prostu mam nadzieję, że tak samo będzie, jak będę wracać.
No, to dobrze. No.
Trzeba zawsze wykorzystywać takie okazje. <laughs>
Trzeba zawsze oszukiwać.
Tak.
Kiedy możesz?
Polki. Polki zawsze będą kombinować, nie?
Mhm.
Jestem właśnie u Asi w pokoju i popatrzcie, jaki ona piękny namalowała obraz księżyca. Piękny. Zaraz sobie zapalimy świeczuszki i będziemy siedzieć i rozmawiać. Asiu, poleć moim widzom jakieś filmy dokumentalne. Właśnie rozmawiamy o filmach, które polecamy.
No właśnie, nie wiem co. Wczoraj, tak jak ci mówiłam, oglądałam Living on a Dollar. Jest ciekawy, ale wydaje mi się, że nie wiem, co mam powiedzieć.
No, spoko. Ja powiem Ci, że ostatnio oglądałam, jak to się nazywa? Earthlings. Nie dałam rady do końca obejrzeć. Ja po prostu jeszcze to oglądałam, ponieważ my zawsze z Miguelem oglądamy coś do kolacji. Ja to włączyłam i zaczęłam oglądać. Ja zaczęłam tak beczeć od razu w pierwszych 15 minutach, że Miguel powiedział, od razu się na mnie wkurzył i od razu kazał mi to wyłączyć, że nie będziemy tego oglądać, bo no, chyba kolacja ma być przyjemna, a nie kurde beczenie cały czas.
No.
Nie dałam rady, masakra.
Ja też chyba nie skończyłam. Ja zaczęłam dwa razy oglądać z mamą, ale nie widziałyśmy.
Więc ja myślę, że jeżeli ktoś już jest weganem, to ja myślę, że nie musi przez to przechodzić <laughs> kolejny raz, bo to jest za mocne.
No.
Ja myślę, że to jest dobre dla ludzi, którzy jedzą mięso i cały czas mówią, że o, ja tak bardzo kocham mięso, nie mogłabym nigdy przestać jego jeść. To sobie zobaczcie ten filmik, kochani. A wy mi napiszcie, jakie wy filmy dokumentalne polecacie, bo właśnie czegoś szukamy z Asią i chętnie byśmy zobaczyły coś ciekawego. Więc jeżeli macie coś do polecenia, to piszcie na dole. Już mnie ręka boli od trzymania tej kamery. To pa. <laughs> Pa. Ciao.
Ciao!
Ciao. Jesteśmy z powrotem, ale tylko po to, aby się pożegnać i powiedzieć, że będziemy oglądały jeden film dokumentalny, który się nazywa Misrepresentative. Tak się nazywa?
Representation.
Misrepresentation. Ale najpierw ja zedytuję filmik na jutro. Asia trochę popracuje i zobaczymy ten filmik i będziemy się już kładły spać, chociaż jest teraz godzina jakoś 20, ale już jesteśmy obydwie jakoś mega padnięte.
Dobra, do zobaczenia jutro i zostawcie kciuki w górę, jeśli ten filmik Wam się podobał. Dziękuję za oglądanie i buziaki. Pa!
Ciao!
Ciao! <laughs>